Cześć i cześć, z tej strony Wesoły Michałek. Ze mną jest y, Kamil aka Pojaso. Kamil, przywitaj się.
Witam. Witam.
Witam, witam. I oczywiście ze mną też Seba aka Sebol. Seba, przywitaj się.
Siemaneczko.
Witam również. I jest z nami tutaj na ziemi oto ten piękny człowieczek jak y, Maniek.
Dobra, odpalaj to lepiej.
Y, W, tym, w sensie y, nie Maniek, tylko Marek. Marek Marucha, co go stary w dupę rucha. No, to idzie w złą stronę.
O Jezu. Dobra, czekamy. Się napiję za ten czas. Czemu to ma takie długie ładowanie? A ty co się tam cieszysz?
<laughs>
Dobra, klasycznie.
Weź ktoś aparat.
No wezmę, wezmę.
Mam.
No, to zaraz ja mam wziąć. No, latarkę U V.
O właśnie.
No idziemy.
Marek Marucha.
Marek Marucha, co go stary w dupę rucha. <chuckles> Kamil, wyłącz ten mikrofon, ten telefon.
O, włączony.
Wyciszyć proszę. Co, macie coś?
Mm-mm.
Nie. Wydaje mi się, że będzie lalka albo krąg. Jest laleczka. Chodźcie do garażu.
Gdzie?
Po co do garażu?
Bo tam jest lalka, zdjęcie trzeba zrobić.
Jest. No.
A, to idę ze zdjęciem.
Ej, a takie pytanie, wziął ktoś pimpadło?
Ja mam.
Sebol, ty chodź z pimpadem, nie z latarką. <laughs>
Serio?
Aha.
Ej, bo ogólnie w tym garażu to było najchłodniej.
Żeby ci garaż, no.
Ej, o, sprawdź te drzwi.
Nie.
Nie. Ale to jest trzynaście, czternaście stopni, to jest najniżej.
No to chuj, to jeszcze ciepło.
No to garaż, to może być mniej.
No nie może być.
Może klima jest załączona.
Kurwa, zdjęcie zrobiłem przypadkiem.
A ktoś kogoś znalazł?
Ej, drzwi ktoś uchylił.
Gdzie?
Nie wiem, słyszałem tylko. Pojedź tu tym latarką U V. O! Tu jest, przede mną.
No dwójka. Tu. I nie ma.
To posprawdzaj. A ten drugi? To, nie. Te drzwi?
Zobaczmy to. Nie. Tu też nie widać.
What's your name?
Tu w, ty, w tym pokoju.
How old are you? How old are you? What's your name? What's your name?
No, szłowy wredka.
What's your name? How old are you? How old are you? No nie chcę. O, to jest dziewięć stopni, to, no to jest ten pokój. Dobra, idziemy po rzeczy.
Hmm.
Orby. Przeszedł projektor i orby. Ściąg projektor, Sebol.
Skąd wiesz,
Dobra.
skąd wiesz, że odbij, jak nic tu nie ma na tym?
No, masz.
Okej, orby.
A nie, faktycznie są odby, no.
Teraz połóż projektor tam, gdzie był na środku.
Dobra. Zaznaczmy.
Silikon się obok mnie obulił. Projektor pierdolnie na środku.
Ej, wy macie kamerę?
Jest. Mamy kamerę.
Nie wiem, czy był na pewno projektor. Ta, jest projektor.
O, ta, jest, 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 widziałem.
Ta, no.
Projektor. Czy nie ma odcisków? E, zeszycik mamy czy przynieść?
Drzwi, drzwi zamknął, drzwi zamknął. Zobacz odciski, bo zamyka. Zgaś zwykłą latarkę.
Które? Te?
Przy... Zamknął drzwi całe. U mnie są zamknięte.
Które?
Te zamknął u mnie.
A, u mnie nie.
Dobra, projektor.
U nas też były otwarte. U mnie też były otwarte.
Nie ma nic.
O, co się z tymi drzwiami dzieje?
Nie wiem, ale idę do was.
Nie ma nic.
Idę po zeszyt.
No właśnie, mam zeszyt. Wziąłem też czujnik ruchu, bo jest zadanie.
Auto.
Kurwysyn. No!
Coś. <laughs>
Co się tam dzieje?
Tita mi. Autkę mi tita.
Jeszcze jakieś zadania mamy?
No ty cwelu.
To może tu trzeba.
No ile można?
Ej. Dwójka tu jest w garażu.
To jest ciepło.
No ale dwójka jest. Tu też dwójka.
Ja pierdolę.
Ej. No nie, no co jest? Co to miało być?
Co?
No nie wiem.
Jak?
Koło auta chodziłem tylko.
Aha, hunt?
Usłyszałem na plecach jego głos, poruszyłem się i...
Pan, no, pan był.
X D.
Zróbcie mi tam zdjęcie.
Styknięte.
Śmiechowo.
To git. Gdzie ja leżę w ogóle?
O fuck, jak nam psycha spadła.
Ach, tu. No.
Chodź po tapsach, Kamil, nie mamy psychiki.
Idę, idę. Eee, psycha spadła? Czekaj, który to był duch, na którego jak patrzysz, to ci psycha spada?
Nie wiem, ale weź sobie te tapsy, co?
A temperatury były mroźne albo coś?
Nie.
To będzie Jurej.
Yuri.
Jurej i nie musimy tam wchodzić, pa. Pokażę ci. Jurej i tam nawet nie wchodzimy.
Zaznacz Jurej, Sebol.
Co mówisz?
Zaznacz Jurej.
Zaznaczyłem, no.
O, to żeś się pojebał coś.
Niemożliwe.
A jednak.
No i super, no.
Dobra, jeszcze jeden.
No, jeszcze jeden. Bo odcinek będzie za krótki.
Ej, Blatka, może ty nam zrobisz w notatniku regulamin na Discorda? Oj, pięknie. Ready, mordy, zaraz dajemy. Wszystko, co macie, dodajcie.
Wszystko, czyli nic.
Up. Dobra, nie już nic.
Jademy?
Jadymy. Możesz tak nie dmuchać, Kamil?
O, odsuń, odsuń mikrofon trochę.
Okej. Dobra, teraz mnie będzie, teraz mnie słychać dobrze?
No, powiedzmy.
Mhm.
To tak czy nie?
Trochę wsunę. Ta, niedobrze słychać?
Trochę cicho, ale...
Zrobię tak, o, teraz nie będzie dmuchać.
Weź ktoś klucze.
Klucze wzięte są już. Dobra.
Mamy korki? Halo?
A nie wiem gdzie.
A, już mamy.
Mamy? W garażu?
Okej. Okay. Pentagram mamy.
No to zapalni zapalniczka.
Gdzie z aparatem? Ale nie teraz. Czyli piwnica pentagram na życie. Czysto. To bo sprawdzałem tam padłem jak co.
O, dobra.
Drzwi uchylił.
To idę. No idę z latarką.
Ta chyba, nie? Z piwnicy?
Tak mi się wydaje. Lecę, bo sprawdź.
Zrzucił coś.
Hmm.
Tu jest zimno.
Piątka!
Piątka?
Ta, piątka, piątka.
To trzeba zaznaczyć.
Kuchnia.
How old are you? Are you friendly? Are you close? Are you bitch? Nie, nie jest nic z tym.
Niezła aktywność była.
Ile?
Chyba ósemka. Wcześniej, czy tam wyskoczyła piątka. Drzwi uchylił. Z garażu, tak mi się wydaje. Weź garaż, Sebol.
Garaż
Tylko wyłącz zwykłą latarkę, nie?
Chyba nic. No tak, tak, tak.
Jak sprawdzasz.
Nie ma nic.
Ja bym tu pozamykał te drzwi.
A orby są albo coś?
Zgaście światło tam, tam dalej. No zgaście właśnie światło tam dalej.
Hmm, włącznik był tu.
Chwila, bo ja tu... Drzwi znowu otworzył.
Chodzę z tą latarką, cały czas sprawdzam.
Zgaś latarkę zwykłą.
Już, już, czekaj.
Mm-mm. Orbów nie widzę.
Jest! Odcisk.
Co jest?
Odcisk na drzwiach. Tu.
No.
Poczekaj, idę po ten aparat.
Odciski.
Spiryta nie będzie. Hunt! Zgaś to, Sebol, zgaś to, zgaś to.
Nie ma, nie ma.
Na czerwono leci wszystko!
Co jest? Co to się świeciło?
Nie wiem.
Ale nie było huntu. Hunta.
Jak to nie?
Nie, drzwi były otwarte.
To co to było?
Coś tu się na czerwono świeciło.
Objawił się.
U nas były wszy...
Ym, jest aktywność na razie zero, ale była dziesiątka przez, przez jakieś dwadzieścia sekund. trzydzieści. Nie, dwadzieścia sekund. Jest, jest dziewiątka.
Jest tu.
Objawił się, objawił się.
No widziałem.
Dalej wam się objawia.
Widzę go, patrzę na niego, patrzę mu w oczy, patrzę mu w oczy, frajerowi, nie odpuszczam.
Ale to chow- chowiemy się czy nie?
Nie, bo jest, to on się tylko objawia.
Aha.
To nie był hunt.
A, zdjęcie ducha.
No i git. A co, ta, co tam jeszcze?
Ale jak się długo objawia?
A orby były czy nie?
Właśnie nie. Nie wiem, zgubiłem gdzieś kamerę, tu mi wypadła.
A projektor?
Mm-mm.
No dobra, letka wyślij sobie.
A zamknijcie te drzwi.
Chodź, Sebol. Ale długo się jakoś objawiał.
No.
No, wyślij blatka.
Nie wiem, nic nie ma.
Otworzył.
Mhm.
No i skurwysyn zabrał nam widoczność. Dobra, nie musisz tego sprawdzać, już mam
A
Je, no ale są
odciski.
odcisk?
odciski, są. Od... Są drugie.
A, widzicie tam kurde logikę?
Hmm.
Deszcz pada na dworze, ja idę ze zapaloną świeczką.
<laughs> A co jest na świeczkę zadania?
Tak.
I kadzidełko, to ja wezmę. Wziąłeś kadzidło?
A to kadzidło teraz nie, bo nam spłoszysz ducha.
No ale dobra, to ja wezmę tak kadzidło, bo mam miejsce.
Tam, z masą.
Pięć punktów, no to chyba starczy, nie?
Znów mam świeczkę.
Sebol.
No.
Patrz.
No co?
Lecimy. Wiesz co chyba.
Aha, dobra.
To ja bym zmienił aparat.
No to leć.
Bo mi zostało tam na jednym, ale to będę miał.
Give us a sign.
Ej, aktywność jest dziesięć.
Ale w ogóle nie mamy jeszcze jednego tego.
No, dowód jeszcze jeden.
No to ja bym poczekał z tym Kamil jeszcze.
A tam poczekał, nie poczekał.
Na zdrówku.
Dzięki.
Ma ktoś Bozie chociaż jeszcze, żeby tam ciepnąć?
No tu jest. Mhm.
A! Jeb! Ale pierdolło.
Zobaczmy jeszcze, jakie, ile mamy psychy.
I który duch z nich może atakować ludzi, jak jest dużo?
Well, czy ty zmieniłeś tytuł?
I don't know, chyba zapomniałem, nie wiem, zaraz zobaczę.
Hmm, gadałem ci pięć razy, żebyś zmienił. <clears throat> Co, idziemy to palić?
Jeśli to jest gorylo, to będziesz go widział tylko i wyłącznie przez aparat. Jeśli nie, nie ma w pobliżu ludzi. Nie mam pojęcia, co to może być za duch. Prze- sprawdziłem wszystkie.
Ej, zmieni-, zmieńcie ten tytuł, co? Bo napierdalamy w pasmę, a jest Fortnite. I ludzie pewnie dlatego nie chcą do nas przyjść.
No, no tak, no. Z... Moderator miał zmienić, mówiłem. Eee... Idziecie tu tą? No bo ja czekam na nich, mieli odpalać ten pentagram gdzieś.
Ale musimy jeszcze jeden dowód, wiesz?
Pal ten pentagram.
My, weź pooglądaj, Michałek, przez ten, ja pójdę stąd, a ty zobacz aparatem, czy go nie będziesz widział czasem.
Ale co ja mam wziąć aparat?
Aparat i pojeździ, czy go nie będziesz widział gdzieś.
Ale aparat, co mogę z nim, zdję- nim zdjęcia zrobić, ja?
Możesz po prostu posprawdzaj po pokoju, czy go nie, nie widzisz przez ten aparat. Bo goryło jest taki, że... O, mm, goryło. Goryło zwi- zwykle widoczny jest przez aparat tylko wtedy, gdy nie ma w pobliżu ludzi.
No to nic nie widzę.
A to przez kamerę chyba też, tak?
Bo nie wiem, co to może być. No mroźnych nie było.
No najniżej mam zero przecinek siedem teraz. O kurwa.
No dobra, palimy to.
Michałek, chodź do piwnicy, bo odpalamy.
No właśnie widzę, bo jest hunt.
Co?
No jest hunt.
Czy się jeszcze nie odpaliliśmy?
Jaki hunt?
No hunt jest, kurna, ja chodzę wokół stołu, stary.
On cię goni?
<laughs> Dookoła stołu go goni.
Beka, beka z typa. <laughs>
Beka stypa.
Dobra, idę do was, kurwa.
Z nim? Odczep się stąd.
<laughs>
<laughs> Idę do was.
Ale on cię goni cały czas?
Nie, już nie, już teraz nie.
Dobra.
Aparat.
Na trzy, cztery odpala, robisz zdjęcie i nie wiem, ja gdzie, gdzie uciekacie? Ja garaż.
Ja uciekam do garażu, tam jest schowane.
Garaż albo gdzieś.
Ja też garaż. Raz, dwa, trzy. Jak zapierdalają. Ale pimpki napierdalają.
Ej, no nie, czemu?
O nie, no jak?
No jak? Za drzwiami się schowałem. Nawet tu nie wszedł.
Bo chyba jesteś...
A po co ty chciałeś za zamykać te drzwi?
No tak, ale nie dało się zamknąć drzwi. Były uchylone.
No to mogłeś nie zamykać, tylko biec po prostu tu do nas.
Cześć. Ale cyknąłem, cyknąłem ci zdjęcie.
Klasycznie, ja zawsze muszę zostać zabity.
<laughs> I klasycznie umierają w trzech.
<laughs>
Klasycznie.
<laughs>
Dobra, jedziemy stąd.
Nie, ale idziemy, bo nie wiemy, kto to jest. Jeszcze kadzidło byśmy mogli na przykład zrobić.
O, ja miałem kadzidło przy sobie.
Ja już je wziąłem. Ten, co miał, ten, co miał siedemdziesiąt psychy, a wziął dwie tabletki.
Dobra.
<laughs>
Nie miałem siedemdziesiąt psychy, miałem chyba ze czterdzieści.
Nie, zero.
Ty masz problem. <laughs>
Krucyfiks się spalał. Krucyfiks się pali. O, projektor!
O, właśnie też mi tak mi się wydało, że mi migło.
Goryło. Czyli przez aparat jest widoczny.
To może... No.
Chodź z tym, tym.
Mm, tak może być.
Masz kadzidło jeszcze jedno, Michałek?
No mam.
Kadzidło masz?
Mam.
No to chodź, ja ci odpalę.
A ja mam zapalniczki.
Ja mam.
Dobra!
Chodź.
Idę.
Chodź i odpalę, daj, stój. Nie mogę.
Możemy mieć i zapalniczkę, i kadzidło.
To daj mi ten.
Zdjęcie brudnej wody rób.
Ta woda się już wylewa.
Masz.
To weź ten aparat. Pal się, śmieciu. Chciałem powiedzieć coś innego, ale lepiej nie.
Sebol, do dupy za tą filiżankę wstać.
Uuu. Andrzej Maria.
Rzucam talerzami.
<laughs>
Weź kota, bo nie wzięliśmy kota.
Już biorę.
No już jedziemy.
Czekajcie, chłopaki!
Zaznacz gorylo.
Goryło, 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 goryło.
Gorylo. Goryl.
Dobra, mam.
Gorilla.
Gorilla.
I dużo banany dla gorilla. O, gorylo, jak pięknie trafił Kamilek.
Pięknie.
To co, żegnamy odcinek?
Jasne, koniec.
No to trzeba się pożegnać.
Tak jest.
Chcesz na kanapę?
<laughs> Teraz będą pół godziny na kanapę wchodzić.
Tylko, ale ty tu dzisiaj nie wejdziesz, Michałek. No ale weź mnie nie blokuj.
Opa.
Rudy.
Najpierw ja.
<laughs>
<laughs>
No to.
O, łatwo. Idź na swoją część kanapy. Stań tam, koło trupa. Dobra. Więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Zapraszamy ponownie i żegnamy się. Kamil, pożegnaj się.
Dobra.
Dziękuję.
Narka, trzymajcie się.
I Sebol, pożegnaj się.
No narka, trzymajcie się.
I Marek Marucha, co stary w dupę rucha, pożegnaj się. I ja również was żegnam jako Michałek. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!